Hej! Byłem w tym tygodniu na zlocie ateistów organizowanym przez Koalicję Ateistyczną. Poznałem tam wielu bardzo miłych i ciekawych ludzi, ale bardzo rzadko mam okazję spotkać się z ludźmi, którzy stoją po mojej stronie tej debaty, więc pomyślałem, że nie mogę przepuścić tej okazji, żeby przedyskutować z nimi pewną potencjalną trudność związaną z naszym światopoglądem. Więc zadałem tym ateistom, jakby to powiedział Laska, jedno, ale to zajebiście ważne pytanie. Co by zmieniło twoje zdanie? Co by wyprowadziło cię z ateizmu? Co musiałoby się stać, żebyś zaczął wierzyć w Boga? Dla względów praktycznych przyjmijmy na chwilę chrześcijańskiego Boga. Nie? Jakby co musiałoby się stać, żebyś uwierzył, że Jezus jest królem?
Mhm.
Nie?
Wiesz, to jest ten, ogólnie wchodzimy tu w ten odwieczny problem braku dowodów.
Mm.
Odwieczny problem braku dowodów, ale też wchodzimy trochę w zagadnienia psychiatryczne, nie?
No.
Ponieważ w naszej przynajmniej kulturze utarło się, że jeśli ktoś ma doznania o charakterze tak bardzo różnym od reszty społeczeństwa zakładającym ingerencję jakichś bytów, to na przykład może przechodzić załamanie nerwowe albo wręcz mieć schizofrenię.
Mhm.
Jak wiadomo, jeden z objawów schizofrenii polega na tym, że nie jesteś w stanie krytycznie rozważyć tego objawu.
Mhm. Tak jest.
No.
W ogóle zabawne jest to, że ja to nawet widzę w ludziach religijnych. Na przykład jak się słucha Adama Szustaka, to on na przykład opowiada o swoich doznaniach, że Bóg mu się objawił, ale potem od razu mówi, no ja słyszałem głos, ale to nie było tak, jakbym słyszał ciebie lub ciebie, to tak w głowie, nie?
Aha.
Albo że widziałem Jezusa, ale nie, że tak jak widzę ciebie, nie? On jakby też rozumie to, że to jest ten schizofreniczny jakby aspekt tego, nie?
Nie, mi się wydaje, jeśli przyjmiemy istnienie Boga, nie? Uwierzyłbym w Niego wtedy, kiedy On zapewniłby mi to przeświadczenie sam.
Mhm. Dokładnie.
Jeśli On jest Bogiem, jeśli On chce, abym ja uwierzył, to zapewni mi takie przeświadczenie w taki sposób, że ja będę to wiedział bezbłędnie, bez jakiejś możliwości rozważania, czy to może być ta opcja, czy ta opcja, czy ta opcja. Jeśli on jest, to dostarczy to w taki sposób, że nie będę miał wątpliwości, a jeśli mam wątpliwości, to mogę się gubić w tym wiecznie.
Pewnie cię coś dziwi, ale są ludzie, którzy twierdzą, że właśnie to mamy.
Aha.
Są, coś się nazywa presupozycyjna apologetyka. Oni po prostu twierdzą, że my wszyscy jesteśmy pewni, że chrześcijański Bóg istnieje i że to On jest tym jedynym. Tylko my po prostu zaprzeczamy temu samym, wiedząc, że to robimy. Że kłamiemy po prostu. <laughs> Ale generalnie Już możemy odsunąć to na bok, jako że wiemy, że nie oszukujemy siebie.
Tak.
Więc zgadzam się z tobą, że każdy z nas mógłby mieć takie doświadczenie jak, wiesz, jak Paweł, nie? W Nowym Testamencie, czyli po prostu nagle ła, nie? I jakby te wierzenie jest jakby prosto w naszą świadomość trafia. Bum, nie? Nagle wierzymy. Nawet nie musiało być to jakiś cud, nie? To po prostu, znaczy cud w tym sensie, że nasza świadomość by się zmieniła, nasze zrozumienie, nasze wierzenie nagle by się zmodyfikowało, nie? Tylko że to nie jest wtedy powód dla kogokolwiek innego, żeby wierzyć. To jest, nawet jeżeli ja lub ty mielibyśmy takie doświadczenie, to one by było wystarczające wyłącznie dla nas, nie?
No, ale jest jeszcze druga droga, która mi teraz przyszła do głowy, uwierzyć, ale to już musiałoby wynikać z konstrukcji świata.
Jakby... Mhm.
Tak żeby drogą tej dedukcji, którą mamy naukowej, żeby to się nasuwało samo przez się.
No, tak by było najlepiej.
Czyli żeby ten inteligentny projekt był od początku widoczny, a najlepiej, żebyśmy słyszeli głos niebios, żebyśmy widzieli posłańców, chociaż tu znowu można by włączyć spekulację, czy to jest to, czy to nie są kosmici od Danikena, więc spekulacja zawsze pozostaje.
To jest. Mhm. Właśnie.
Ale kwestia przesłanek, no.
Ja... No tak. Znaczy, już pracujmy na chwilę z tym wszechświatem, w którym istniejemy, nie? Bo mogłoby się zdarzyć tak, że urodziliśmy się w świecie, nie? Gdzie normalnie jest interakcja z Bogiem na porządku dziennym, nie? Że po prostu modlitwa to tak naprawdę jest rozmowa, bo masz normalnie feedback, nie?
Mhm.
Coś gada z drugiej strony, nie gadasz tylko do siebie.
Mhm.
Ale wiesz, czyli rozważmy sytuację, w której jesteśmy teraz, że jutro pojawia się głos z niebios, nie? Albo za godzinę, że zaraz usłyszymy. Nie?
Mhm.
<laughs> Wiesz, jeszcze na dyktafonie to zbiorę. <laughs> Tu jest właśnie ten problem, nie? Że moglibyśmy nawet jakbyśmy wiedzieli, że to jest nadprzyrodzona siła, to skąd wiedzielibyśmy, że to jest rzeczywiście Bóg? Nie? Skąd wiedzielibyśmy, że ma wszystkie te atrybuty, które się mu przypisuje, że jest wszechwiedzący, wszechdobry, wszechmiłosierny, wszechobecny, wiesz, jest w stanie, wie wszystko i jest w stanie zrobić wszystko, nie? A potem dał swojego syna, wiesz, żeby umarł za nas. Wszystkie te komponenty jakby, zdaje mi się, że musiały być udowodnione niezależnie, nie? Że każda z tych rzeczy musielibyśmy dojść do niej w jakiś sposób. I to nie byłoby takie oczywiste, nie? I Przez jakiś czas, no nie wiem, chciałbym, żebyś dał mi swoją perspektywę na ten temat. Przez jakiś czas myślałem, że to jest problem z moim światopoglądem, że po prostu mój światopogląd nie jest falsyfikowalny, nie? Bo nawet jakby się zaczęło, wiesz, jakbym widział cuda, wiesz, ze Starego Testamentu, jakieś żaby, wiesz, spadające z nieba, to nadal nie zaakceptowałbym prawdziwości ani judaizmu, ani chrześcijaństwa, nie? Więc może to jest problem z ateizmem. Jak sądzisz?
Już Kołakowski twierdził, że w ateizmie może być też pewnego rodzaju dogmatyka.
Hmm.
Więc generalnie rzecz biorąc, myślę, że tak. Myślę, że może być ten problem z ogólnie oceną zjawisk, które wykraczają poza to, co wiemy, no ale trzeba przyznać, że ateizm ma, czy powiedzmy światopogląd naukowy, jeśli nie ateizm, ma solidne przesłanki póki co, żeby widzieć świat w ten sposób, w jaki widzi.
Mhm. Tak jest.
Gdyby świat był sporządzony inaczej, to wątpiący by na przykład mieli problem, no ale póki co.
No, no. Znaczy, ja obstawiam stanowisko, że w sumie zmieniłem zdanie na ten temat, w tym sensie, że myślę, że to nie jest nasz problem, że oni wymagają, żebyśmy zaakceptowali wszystkie te dogmaty za jednym razem. Po prostu, czemu to jest nasza wina, nie? Po prostu, kiedy my chcemy po prostu wiedzieć, jak jest rzeczywiście. Chociaż poniekąd widzę ten problem, nie? Ale wracając, <laughs> już niekoniecznie jeżeli chodzi o Boga chrześcijańskiego, czy jest coś, co jakby... Ja kiedyś podawałem taki przykład teistom, że na przykład mój pomysł na sytuację, która zmieniłaby mnie, to jest, wiesz, taki obiektywny dowód, czyli na przykład wszyscy na świecie w tej samej chwili, każdy w swoim rodzimym języku słyszy w głowie jakieś oświadczenie od Boga, nie? Mogłoby to być powiązane z jakimś objawieniem, wiesz, wizualnym, nie? I on nam mówi, wiesz, którym jest Bogiem, ja? Nie? I wiesz, co mamy robić, albo wiesz, czy cokolwiek. I że, wiesz, albo on to wszystko <laughs> stworzył, albo nie, nie? Jakby wszystko jedno. I czemu mielibyśmy go uważać za Boga, nie? I to by był taki dla mnie dowód, bo każdy mógłby to zweryfikować ze sobą nawzajem, nie? Tylko że właśnie nawet ten mój przykład ma tą trudność w sobie, że to mogliby być kosmici, nie? I to mogłaby być fałszywa informacja. Nie? I Lawrence Krauss na przykład dawał ten przykład Wiesz, kto to jest Lawrence Krauss, nie? To jest taki fizyk, bardzo dobrze znany, jest też ateistą. On powiedział, że jakby gwiazdy, wszystkie gwiazdy, które widzimy na niebie, nagle zmieniły swój szyk i wiesz, pisałyby jestem tutaj, nie? Że zmieniłyby się w taki napis, te gwiazdy. To byłby powód, żeby rozważyć teizm, nie? Ale znowu jest to ta trudność, czy to nie są czasem jakieś, czy to nie jest sprzęt, czy ktoś nas nie oszukuje, nie? Czy to nie jest jakaś technologia, której nie jesteśmy w stanie wytłumaczyć. I jak myślisz?
Ja myślę, że to są rzeczy, które tak naprawdę na czuja się wyczuwa. Albo pewna retoryka do ciebie przemawia, pewne argumenty, które idą za pewnym oglądem świata, albo na przykład widzisz inne siły oddziaływujące, widzisz inne prawa, widzisz inne zależności.
Mhm. Mhm.
Albo to do ciebie przemawia, albo to do ciebie nie przemawia, a spekulowanie, co by się musiało stać, to jest już jednak wchodzenie w trochę inną retorykę.
No tak.
To jest już jednak wchodzenie w retorykę tych cudów, to jest już jednak akceptowanie, to jest zostawienie tego sposobu myślenia, który prezentujesz i trochę wejście na to drugie poletko, którego nie akceptujesz i pomyślenie, co by się musiało stać według tych reguł, żebym porzucił te reguły, które mam.
Mhm. Mhm. Tak jest.
No to z drugiej strony można by zadać pytanie, co by się musiało stać racjonalnego, żebyś jako wierzący rozważył zmianę wiary.
Tak jest.
No to takie absurdalne, bezczelne pytanie.
Jasne. <laughs> Nie, myślę, że ona nie jest bezczelna.
Trochę. No.
Ja myślę, że obie te dwie strony powinny rozważać to.
No.
No, może się nie zgadzasz, ale że przynajmniej dla mnie jest to wartościowe. Ale generalnie dziękuję ci bardzo.
Dziękuję również.
<laughs> A oto jeszcze jedna z tych dyskusji, które przeprowadziliśmy na zlocie. Więc chciałem zapytać cię o jedną kwestię, która zdaje mi się dość ważna. Więc w nauce mówi się, że często, żeby jakaś propozycja, że jeżeli jest poważna, to jest coś, co ją falsyfikuje, coś, co udowadnia, jakieś konkretne warunki, w których przekonalibyśmy się, że jest fałszywa. I właśnie zastanawiam się niekiedy, i teiści pytają mnie często o to, co zmieniłoby moje zdanie, co musiałoby się stać, żebym ja się nawrócił. I jaka jest twoja odpowiedź na to pytanie?
To, co zmieniłoby moje zdanie o istnieniu Boga, bo obecnie uważam, że nie ma żadnych dowodów Nie ma nawet żadnych faktów, które by mówili o istnieniu Boga, więc jestem ateistą. I co by zmieniło moje zdanie, to jakaś demonstracja mnie w trybie interakcyjnym takiej modyfikacji rzeczywistości, która jest niemożliwa według istniejącego prawa fizyki. To znaczy, po pierwsze, demonstracja tego, co coś się zmienia koło mnie, co jest niemożliwe i że mógłbym kompletnie to sprawdzić. Na przykład, jeżeli pojawi się jakiś kamień znikąd, to mogę go dotknąć i zobaczyć, że rzeczywiście kamień.
Mm.
Oraz jakiś taki interfejs, żebym mógł tym jakby sterować, żebym mógł dawać jakieś zadania i ktoś by to spełniał. Na przykład, a niech ten kamień teraz, nie wiem, zrobi się z żelaza.
Mm. Mhm, mhm.
A niech na przykład księżyc pojawi się w 100 kilometrach od Ziemi nade mną. I jeżeli parę takich pytań, parę takich questów ode mnie będą spełnione, to oczywiście będę pewny, że jest jakaś siła, która istnieje nad rzeczywistością, nad prawem fizyki.
Mhm.
I oczywiście jeszcze taki warunek, że musiałbym być pewny, że jestem w zdrowym rozsądku.
No właśnie, to jest ta trudność.
Więc
Znaczy może tak, to co odróżnia twoją odpowiedź od innych, to jest to, że ty postulujesz tą interakcję, że ty jakby dyktujesz, co ma się stać i to się dzieje, nie?
tak, tak, tak,
Jakby zbliża nas do wszechmogącej siły, nie?
tak, tak, bo moim zdaniem niewystarczająca demonstracja, która ktoś robi według jego scenariuszu, bo są wiele, wiele już sposobów manipulacji, są wiele takich trików, bo lubię triki, chodzę na takie przedstawienia magików i widzę takie rzeczy, które są niemożliwe, ale to magik to zrobił scenariusz tego, co on może zrobić, jak mi oszukać.
Mhm. Tak jest, ja też bardzo lubię. Tak jest. Tak jest.
Więc moim zdaniem, żeby to było bardziej wiarygodne, trzeba interakcja, żebym ja powiedział, co sprawdził, co on może zrobić i wtedy już jest bardzo mało prawdopodobieństwa, że już on przygotował ten trik, przygotował takie oszukanie.
Mhm. Dobra, więc teraz chcę, żebyśmy poruszyli kwestię tego, co my byśmy tak naprawdę odkryli, nie? Czyli ja proszę na przykład tą siłę, która się mi przedstawiła, żeby księżyc był na chwilę z sera, nie?
Mhm.
Albo zielony.
Tak.
Nie? I to się dzieje. Więc to się stało i teraz co ja mogę wnioskować o tej sile? Zważywszy, że to rzeczywiście się stało. Znaczy, już załóżmy, że zweryfikowałem to z innymi, nie?
Mhm.
I o tyle, że możliwe, że jestem obłąkany, ale przynajmniej, wiesz, ja muszę podejmować jakieś decyzje, a moje zmysły mówią mi, że jest coś takiego, więc ja to pewnie zaakceptuję, o ile ktoś mi, wiesz, nie potwierdzi, że coś jest ze mną nie tak, nie?
Mhm. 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 Tak.
Więc na pewno wiemy, że jest, że albo to jest jakaś technologia, która po prostu może zrobić wszystko, co nam się zamarzy, co jest bardzo wątpliwe, albo rzeczywiście może być to jakaś siła nadprzyrodzona. Ale niekoniecznie, jakby nie wiem, czemu mielibyśmy nakładać na to etykietę, jaką jest Bóg.
Powiedziałbym, że bardzo trudno w ogóle sprawdzić samą istotę Boga, która ma w sobie nie tylko informację o tym, że Bóg jest wszechmogący, ale też informację o tym, że Bóg stworzył wszechświat. To już w żaden sposób nie możemy sprawdzić.
Dokładnie.
Ale co jest w tym ważne, to próbowałbym sprawdzić takie swoje kwestie, które by udowodniły, że to nie prosto złożona technologia, ale to technologia, która nie podlega prawu fizyki. To dla mnie istotną definicją Boga jest to, że On jest poza światem i On jest na tyle mocny, że On może zmieniać prawo fizyki i robić niemożliwe z punktu widzenia naszego materialnego rozumienia świata.
A no tak. Mm.
Więc to by rzeczywiście mógłbym tylko sprawdzić istnienie takiej siły poza światem oraz to, że siła rozumie mnie i ma chęć mi coś udowodnić, więc wątpię, że to byłaby jaka obca siła, która by znalazła kontakt, która by jakby ustaliła kontakt ze mną, bo trudno zrozumieć człowieka i oraz miałaby chęć coś zrobić takiego olbrzymiego, tylko żeby udowodnić to.
Mhm. Mhm.
Więc to by było bardzo dobry argument właśnie do istnienia Boga.
Ja chciałem ci jeszcze przedstawić, żebyśmy razem skrytykowali jedną odpowiedź na to pytanie.
Mhm.
Dan Barker jest taki ateista. On twierdził, że gdyby na przykład jakiś prorok chrześcijaństwa, bo pytanie brzmiało, co by sprawiło, że on przyjmie chrześcijaństwo konkretnie, nie?
Mhm.
On twierdził, że gdyby jakiś na przykład pastor przewidział, że meteoryt spadnie w tym konkretnym dniu, w tej konkretnym roku, w tym konkretnym miesiącu, o tej konkretnej porze i walnie w to konkretne miejsce na globie i będzie, wiesz, wbije się w ziemię z konkretną siłą i w konkretną głębokość, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I każde jakby z tych wartości jest ustalone dokładnie tak, jak proroctwo orzekło, nie?
Mhm. Mhm.
To wtedy on jakby byłby już przekonany, że jest to chrześcijański Bóg.
Mhm.
I jakby poniekąd widzę jakby siłę tego, że rzeczywiście, wiesz, to jest wiele jakby przewidzień, wiele przewidzianych informacji, ale jakby nadal nie wydaje mi się, że to jest coś, co, wiesz, udowadnia, że istnieje Bóg, który stworzył wszystko i oddał swojego syna za nasze grzechy. Jakby to są dogmaty, które zdają mi się niezależne od tego proroctwa, nie?
Tak, tak. Mi to też nie udowadnia i nawet to nie udowadnia w ogóle istnienia wszechmogącego Boga, bo to wciąż w ramach prawa fizyki. To znaczy, to mogłoby udowodnić istnienie jakiejś innej cywilizacji, która ma taką technologię, żeby ten rzucić meteoryt i ona to używała, żeby w jakimś swoim celu nakłonić ludzi do bycia chrześcijanami.
Mm.
Jakby teoretycznie mogę przewidzieć taki scenariusz, że jakiś człowiek, który jest chrześcijaninem, niezależnie od tego ma jakieś bardzo niezwykłe zdolności, który ma w związku nie z tym, że jest chrześcijaninem, a w związku z tym, że ma czakry na przykład specjalne, w związku z tym, że możliwe teoria jogi jest prawdziwa i on ma jakieś czakry i może robić coś z energią.
Mm. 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 I jakby to też mi się, znaczy obydwie propozycje oczywiście wydają się dość śmieszne, ale zważywszy na to, że na przykład jogin, który ma super nadprzyrodzone zdolności, jest, wiesz, prostszą propozycją, bo on nie jest wszechwiedzący, ani nie przebacza grzechów, nie?
Tak, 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 tak,
Więc to już <laughs> zdaje mi się być, chociaż już mówimy o bardzo abstrakcyjnej rzeczy, i tak zdaje mi się bardziej prawdopodobne, bo ma mniej założeń, jest prostszą hipotezą.
tak, tak. Tak, tak. Według tego reguły Occama to prawdopodobnie, że to człowiek, który jakby pomyślał, że swoje zdolności związane są z chrześcijaństwem.
Tak jest.
Sam nie rozumie, że on jest to niezależny od chrześcijaństwa, ma takie zdolności. Więc to by mnie nie udowadniało.
Mm. No i jest jeszcze jedna ostatnia propozycja, którą zaproponował Matt Dillahunty i jest zgodna, znaczy odnosi się konkretnie do chrześcijaństwa.
Mhm.
Czyli on powiedział, że gdyby Bóg był wszechmogący, i gdyby był wszechmogący, wszechwiedzący oraz chciał relacji ze mną i z tobą, to objawiłby nam się.
Mhm. Tak.
Ponieważ, wiesz, on wie, że my jesteśmy szczerzy. On może zmienić, my możemy nie wiedzieć, co by to było, co zmieniłoby nasze zdanie na temat. Ale on to wie, bo on wie wszystko, nie?
Mhm. Tak. Tak, tak.
I może nam zmienić nasze zdanie, a jednak tego nie robi.
Tak.
Co zdaje mi się bardzo mocnym argumentem na rzecz tego, że nie ma takiego.
Tak, też już wcześniej, dawno temu myślałem o tym pytaniu, jak mógłbym udowodnić komuś, czy samemu sobie, że nie istnieje Boga. Oczywiście nie mogę udowodnić, ale jednak myślę, że mogę udowodnić takie twierdzenie, że jedno z dwóch twierdzeń jest prawdą. Bóg, jaki jest opisany w Biblii, nie istnieje, lub Bóg, który opisany w Biblii, istnieje, ale On nie chce, żeby w Niego wierzył.
No.
Więc, żeby udowodnić to twierdzenie, wystarczy zrobić taki eksperyment, ponieważ jestem ateistą i Bóg ten wie, że jeżeli nie ma cudów, jeżeli świat, wszystko toczy się, jak ono się toczy, to nic mi nie udowadnia istnienia Boga. Więc jedyną rzecz, którą Bóg mógłby zrobić, żeby, jeżeli by On chciał, żeby w Niego wierzył, to pokazać mi cud. Więc mogę zrobić taki eksperyment. Biorę to w pistację i mówię, że jeżeli Bóg jest, to poproszę Go, żeby ona nie spadła na ten stół i wtedy uwierzę w Boga. A jeżeli ona spadnie na ten stół, to znaczy jedno z dwóch jest prawda. Lub Boga nie istnieje, lub On nie chce, żeby w Niego wierzył. Więc odpuszczam pistację, ona spadła na stół, więc obecnie, na obecną chwilę, jeżeli Bóg istnieje, On nie chce, żebym w Niego wierzył.
Tak jest.
Może w przyszłości On będzie chciał, ale obecnie to już jest moim zdaniem taki dowód, że nawet jeżeli wierujący będzie chciał, żebym uwierzył w Boga, ale odpowiem na to, że Bóg nie chce, żebym w Niego wierzył, bo Bóg odmówił mi jakby wykazywania jakiegoś, robienia bardzo prostego cuda, więc to nie będę w Niego wierzył.
Dokładnie. Dzięki za ten wywiad.
Dziękuję.
Wiecie, co mam w ręku? Najgorszego wroga bogów. Pistację. <laughs> Rozważmy na chwilę pistacjowy dowód. Mój drugi rozmówca twierdził, że sądzi, że może udowodnić takie twierdzenie. Albo Bóg, jaki jest opisany w Biblii, nie istnieje, albo Bóg, jaki jest opisany w Biblii, istnieje, ale nie chce, żebym w niego wierzył. Ale jeżeli jesteś teistą, to pewnie nie będzie to dla ciebie przekonujące, więc zastanówmy się czemu. Tak naprawdę mamy tutaj dwa warunki, które powinny zostać rozważone osobno. Pierwszy to Bóg taki, jaki jest opisany w Biblii, istnieje lub nie istnieje. I potem do opcji istnieje dodajemy drugi warunek. Oraz nie chce, żebym ja w niego wierzył, oraz chce, żebym ja w niego wierzył. Tak naprawdę mój drugi rozmówca twierdzi, że przez pistacjowy dowód Odrzucił możliwość, że Bóg tego chce. Ale na czym opiera się to przekonanie? Zdaje mi się, że ta trudność kryje się wewnątrz frazy Bóg, jaki jest opisany w Biblii. Bóg, jaki jest opisany w Biblii według kogo? Według czyjej interpretacji? Moja akurat nie różni się wiele od mojego rozmówcy, ale nasza może różnić się od czyjejś. Nawet mogę przyznać, że jest jakaś interpretacja, która jest zgodna z tym, co autor miał na myśli. Lub od tego daleka. I nawet mogę przyznać, że ja i osoba, z którą rozmawiałem, mylimy się co do tego, jaka jest prawidłowa interpretacja. Ale nawet jakbym to zrobił, to nijak nie zbliża nas to do wniosku, że to, co ten autor napisał, jest zgodne z rzeczywistością. Kończę dzisiaj 26 lat. I spędziłem ten dzień w moim stylu. Byłem w katolickiej księgarni, gadałem ze świadkiem Jehowy oraz z reprezentantem Generacji Plus, któremu, z tego co rozumiem, najbliżej do zielonoświątkowego zrozumienia chrześcijaństwa. Pozdrawiam Tomasza oraz Michała i Marysię Marszałków. Żeby spotkać te trzy źródła, musiałem przejść około 190 metrów. Musiałem chodzić przez 2 minuty, żeby spotkać ludzi, którzy mają całkowicie różne interpretacje tej samej księgi. I wszyscy starają się najlepiej jak mogą. Całkiem różne idee na temat tego, jak wygląda piekło, czy w ogóle istnieje, jakie są warunki zbawienia, gdzie jest niebo i jak wygląda, jak się zwracać do Boga, jakie są najlepsze metody uzdrawiania, jakie w ogóle są dozwolone metody uzdrawiania, ale mają coś wspólnego, o tak! U podstaw wierzeń całej trójki leży przekonanie, że Bóg, który desperacko chce relacji z nami, natchnął, bo za dużo by go kosztowało najwyraźniej napisanie, jedną książkę. I nie ma w niej ani jednego zdania, które nie mogłoby być napisane przez Żyda, który żył za czasów starożytności. I jest to Bóg, który zesłał swojego syna, żeby ten zrobił kilka tanich trików 2000 lat temu, kiedy nasze metody zapisywania historii były żałosnej jakości. Czy ty byś tak zrobiła lub zrobił? A może jesteś w stanie sobie wyobrazić lepsze metody nawiązania relacji ze swoim stworzeniem? Proszę, bądźcie ze sobą szczerzy. I ja wiem, że jesteście w stanie przedstawić mnóstwo apologetycznych historyjek, żeby skrytykować to, co ja i moi rozmówcy powiedzieliśmy podczas tych dialogów. Lecz Jezus mu odparł, powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana, Boga swego.
Szachmat, ateiści. Nie rozumiesz. Bóg może mieć całkiem inne wartości niż ty. Japończycy mają inne wartości niż my, cenią dużo bardziej honor. A co jeżeli on ceni dużo bardziej wolną wolę? Odebrałby ci ją, gdyby sprawił, że wiedziałbyś na pewno, że istnieje. A on chce, żebyś dobrowolnie wstąpił w relację z nim. Bóg nie jest ci winien żadnych dowodów, bo Bóg jest sędzią. No bo Bogu w sumie nie zależy na tym, żebyś ty wierzył, że On istnieje. On chce, żebyś wierzył w Niego. Szatan wierzy w to, że Bóg istnieje, a jednak nie jest w relacji pełnej miłości z Nim. I ja nawet mógłbym przyznać, że gdyby istniały takie nadprzyrodzone byty, to być może któreś z tych powodów usprawiedliwia, czemu nie dają nam znać o swojej obecności, czemu nie dają nam dowodów tego, że są obecni w tym świecie. Ale jeżeli nie mamy powodów, żeby twierdzić, że jest coś takiego, to powinniśmy odrzucić to przekonanie. Chcę was pozostawić z zadaniem domowym. Wyobraźcie sobie, że mój drugi rozmówca wziął pistację, wymówił swoją prośbę o cud, puścił ją, a ona zaczęła się wznosić ku niebu. Odpowiedz sobie na pytanie, czy jesteś w stanie wymyślić bardziej prawdopodobne wytłumaczenie tej sytuacji niż wszechmogący, wszechmiłosierny, wszechwiedzący, wszechobecny Bóg, który jest też niematerialny i pozaczasowy, który dał swojego Syna, który jest również nim, żeby ten stał się kruczkiem w prawie, które on sam stworzył. Bo ja chyba jestem. Ja jestem Łukasz Wybrańczyk i śmiem wątpić.